Witam. W dzisiejszym odcinku porozmawiamy sobie o manetkach kciukowych oraz o montażu czujników hydraulicznych do roweru. Więc tak, przechodząc do tematu manetki, mamy tutaj bardzo fajną taką kciukową manetkę. Producentem tego jest Markkar, czyli nasz kolega. Te manetki produkowane są w Polsce na wtryskarce. I produkt jest o tyle fajny, dużo lepszy niż te chińskie obrotowe manetki, dlatego że ta kciukowa działa bardzo lekko, nie męczy się tutaj kciuk podczas jazdy. Poza tym szyna jest tutaj dość cienka, fajnie jest to wszystko wyprofilowane, zobaczcie, jedna część się rusza, druga nie, natomiast jest to bardzo fajnie wyprofilowane, nic nie wadzi, one są z dużą dokładnością zrobione. Ten plastik też jest fajny, wysokiej jakości, także to jest plus. Tą manetkę polecam z dwóch powodów. Po pierwsze, dlatego, że jest wąska, łatwo się montuje, nie zabiera dużo miejsca na kierownicy. Po drugie, tutaj nie koliduje nam z dźwigienkami zmiany biegów, nawet jak jest ściśnięta, nie chcę jej złamać oczywiście, natomiast no, jest bardzo, bardzo fajna. Poza tym bardzo fajnie działa tutaj to sterowanie, dość precyzyjnie, w pełnym zakresie ruchu tą, tej, tej manetki nie ma tak dużego martwego pola jak w takich manetkach chińskich. No i produkt naprawdę, słuchajcie, zasługuje na uwagę z faktu, że robi to ktoś w Polsce, a nie jest to ściągane z Chin. Ja lubię wspierać, jeżeli ktoś coś u nas w Polsce produkuje, to jak najbardziej wspieramy przemysł tutaj krajowy. W Chinach ta jakość jest różna i ogólnie to raczej spada. Lepsza nie jest, także słuchajcie, warto takimi manetkami się zainteresować. Szczególnie polecany do M X U S A trzy K Turbo, do tych mocniejszych sprzętów, do Q S A dwieście pięć, dwieście siedemdziesiąt trzy, do tego małego dwieście pięć V jeden. Też bardzo fajnie to współgra z jakimiś większymi mocami, jeżeli macie jakiś większy akumulator. No i o manetce tyle. Link do sklepu znajdziecie w opisie. Te manetki, mam nadzieję, trafią też do naszej dystrybucji. Chcielibyśmy to dla Marka dystrybuować, bo naprawdę manetka zasługuje na to, żeby była naprawdę gdzieś tam widoczna. Druga rzecz to są czujniki do hamulców hydraulicznych. Zobaczcie, tutaj mamy magnes i mamy czujnik. Czujnik ogólnie na sam klej, średni pomysł, bo ono, ono odpadnie, tak? Więc złapaliśmy go tutaj delikatnie trytką i oprócz tego jest złapany jeszcze za przewód. Wygląda to, myślę, że w miarę, w miarę, może nie wygląda to pięknie, ale na pewno lepiej niż jakbym tutaj na przykład kleił ten czujnik na siłę puxipolem albo coś nawiercał i uszkodził zbiorniczek. Mm, ogólnie tutaj mamy jeszcze czujnik, on jest przyklejony, natomiast patent na niego jest taki, że możemy tutaj, on ma, zobaczcie, taką dziurkę małą i tą dziurkę można przewiercić wiertłem na przykład półtorówką i dać śrubkę dwa i pół w tą klamkę taką troszkę ostrzejszą. Klamka nie pęknie, bo ta śrubka jest malutka, natomiast ona już będzie trzymać ten czujnik na tyle, że się nie odklei ten magnesik od, y, tutaj od klamki. I zobaczcie, jak to fajnie działa. Ten, tym czujnikiem można bliżej dalej od magnesu wyregulować czułość, więc możecie to zrobić, załączając zestaw nasz napędowy. Wciskacie manetkę mniej więcej do momentu, kiedy ona nie zacznie hamować. Pojawia się ikonka. I tutaj, żebyście widzieli, zobaczcie, jaki jeszcze mamy ruch klamką.
Tu pojawia się ikonka. Tu jest modulacja siły hamowania, więc to staraliśmy się zrobić dość dobrze. Drugi czujnik będzie działał podobnie. Zobaczmy na klamkę. Wciskamy ją lekko. Pojawia się ikonka. I mamy mniej więcej tyle miejsca na modulację, tak? Więc wszystko to sobie możecie wyregulować. Tutaj jest dodatkowo jeszcze śruba od położenia klamki, którą teraz tą śrubą y, regulujecie położenie klamki, więc świeżo po odpowietrzaniu hamulców tą śrubę wykręcamy do końca. Jak tej siły nam brakuje, to ją wkręcamy, żeby klamka mniej więcej była w podobnym poziomie, żeby nie regulować tych czujników ciągle bliżej dalej magnesu. No i to powinno Wam fajnie działać. Tak właśnie te czujniki powinno się montować. Słuchajcie, dzięki za uwagę. Dzisiaj taki tylko króciutki live, drugi, i bierzemy się dalej za robotę, bo pracy jest dużo. Musimy dla naszych klientów przygotować zestawy. Jeśli chodzi o rowery, pamiętajcie, żeby nie zostawiać tego na ostatnią chwilę, na kwiecień, na maj i na czerwiec, tuż przed Waszym wyjazdem, urlopem, bo jak ma być ten rower przerobiony dobrze, w tym sezonie będzie trzeba chwilkę poczekać dłużej na części, ponieważ jest problem z kontenerami. Jak wiecie, droga kontenerów kolejowych przez Białoruś jest całkowicie zamknięta, więc niestety no wszystko będzie w tym sezonie troszkę z opóźnieniem i to trzeba zamawiać wcześniej. Dzięki za uwagę i zbieramy zamówienia, także śmiało, bo mamy jeszcze jakieś terminy wolne, więc jak najbardziej zgłaszajcie się, można też przyjść, przetestować u nas rowery testowe, co zawsze mówię, i zapraszam również do naszego sklepu m g volt kropka p l. Tam znajdziecie zestawy do konwersji roweru, akumulatory, znajdziecie akcesoria, blokady, ładowarki do rowerów, więc możecie kupić dużo ciekawych rzeczy i będziemy się powolutku również towarować w różne części, będą obręcze i tak dalej. Zobaczycie, co fajnego ten sezon przyniesie. Dzięki za uwagę i do zobaczenia.